Droga ekspresowa S11 jest inwestycją o strategicznym i kluczowym znaczeniu dla rozwoju całej Polski, uważają samorządowcy ze Stowarzyszenia Droga S11, którzy przyjechali dziś do Piły.
Jest to droga o jednym z najwyższych obłożeniu ruchem i ciężarowym, i osobowym. Natomiast droga, która no niestety nie przebija się w programach rządowych.
By wyrazić swój sprzeciw i niezadowolenie, samorządowcy symbolicznie zablokowali jedno ze skrzyżowań na obwodnicy Piły. Nieśli transparenty z napisami „Żądamy S11” i „Tak dla S11”.
Żądamy S11! Żądamy S11!
Żądają także inwestorzy, którzy już za kilka lat otworzą swoje zakłady pracy na terenie specjalnej strefy ekonomicznej. By jednak w pełni mogli wykorzystać swój potencjał, muszą być dobrze skomunikowani z resztą kraju.
Dzisiaj te wszystkie inwestycje, które na terenie miasta się odbywają, powodują, że za chwileczkę ten ruch dodatkowo będzie się wzmagał. Musimy być przygotowani na to, że za 2-3 lata przedsiębiorcy muszą ten towar częściowo dowieźć, bo półprodukty i gotowe wywieźć.
Nie zabrakło jednak przepychanek słownych i wykorzystywania protestu do celów politycznych. Poseł Błażej Parda zarzucił demonstrantom brak działania na rzecz budowy drogi S11 przez 8 lat rządów Platformy Obywatelskiej.
My protestujemy za całą drogą S11, dla której 90% nie było przygotowanych żadnych planów.
Dobra, idziemy na drogę, bo tu...
To jest problem.
Słuchajcie, wracamy do pracy.
Poseł Parda idzie dalej i zarzuca prezydentowi Piły hipokryzję.
Mamy pana prezydenta, który był senatorem. Czy w tej kwestii coś też podczas tego zrobił? Ja nie słyszałem, może zrobił, nie wiem. Ale dzisiaj jest to trochę, no nie wiem, no tak się zachowują hipokryci. Więc karać mieszkańców za to, że przez tyle lat się nic nie zrobiło, no to już jest bezczelność.
Wtóruje mu poseł Marcin Porzucek i zarzuca bezczynność nie tylko prezydentowi Głowskiemu, ale całemu stowarzyszeniu Droga S11.
Działalność tego stowarzyszenia, jeżeli chodzi o północną Wielkopolskę, na wszystko, co jest na północ od Poznania, no poza tym wylotówką obwodnicy zachodniej Poznania, to jest jedno wielkie zero. No tyle zrobiono, tyle to zrobiło to stowarzyszenie, ja bym w ogóle się wstydził przyjeżdżać na ich miejsce.
Może jednak zapowiedź i sam protest przynosi już pożądany skutek. Najprawdopodobniej 29 maja w Warszawie na Komisji Oceny Projektów Inwestycyjnych ma zostać przedstawiony szczegółowy harmonogram przygotowań technicznych, a ostatecznie budowy obwodnicy i S11.